Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Distant Worlds Universe. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem w dzisiejszym odcinku. I co, zaczynamy! I na pierwszy rzut oka znowu mamy krajobraz po bitwie. Nie za wolno, panie, się tam poruszasz? Wiesz co, wiecie co, nie. A bo dobra, niech sobie tam w tym aku robią. Niech się w tym aku tankują sobie. Dobra. W poprzednim odcinku podbiliśmy znowu planetę Gler. Znowu ja myślę, że zmienię nazwę. Ale to później, znaczy jak dostanę od was listę prawdopodobnie nazw. Niemniej zobaczę... Aha, ja już ustawiałem tam podatek, prawda? Prawda, no dobra. Jeżeli tutaj zwiększy się do 20%, do 20k wartość, czyli value, to ta planeta Dagobah przestanie być rajem podatkowym, tylko stanie się już normalnie podatkowanym państwem. Normalnie podatkowaną planetą. Skończy się Dzień Dziecka. Dobra. Co my tutaj mamy? Znowu. Jak już mówiłem, ta gra polega na wyznaczaniu naszym statkom konstrukcyjnym celów do budowy. Wiecie co, ja bym tych statków konstrukcyjnych trochę bardziej wybudował. Tak. To nie jest zły pomysł.
Zbuduj 2. Jaki maintenance jest w ogóle na ZX Spectrum? Znaczy na ZX Mrówę. No, ZX Spectrum Mruwa. A, 778 tylko, spoko. Nie jest taki duży. Spokojnie można szaleć. W porządku. O, 330 tysięcy, całkiem nieźle mamy, kurde, finanse. Muszę powiedzieć, że jestem zachwycony. Dobra. Aha, tu już wszystko jest zakolejkowane, jak widzę. No dobra, w takim razie jak coś jest zakolejkowane, no to... Dobra, co to za gwiazda? Powiedz mi, że jesteś neutronową gwiazdą. Kicha. Dobra, ale tutaj... Tu mamy chmurę gazu, którą możemy też zaanektować. To nie jest złe, bo to są duże, naprawdę duże ilości gazu, typu na przykład wodór. W takich źródłach wodoru... W takich źródłach wodoru też można czerpać. Dobra. Tutaj, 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 tutaj. W porządku. W porządku. Tą planetę zakolejkujemy. Tą planetę Caslon jest, proszę bardzo. Jest co? Ołów. Bardzo fajnie. Duże bogactwo różnych pierwiastków, kurde, to jest generalnie zaraz sprawdzę, jak stoimy w ogóle z pierwiastkami, bo to jest ciekawa sprawa. Jak z moimi źródłami? 15 źródeł stali, 10 źródeł Tajderosu, to jest ciekawe. 10 źródeł ołowiu, 9 źródeł helu, 9 źródeł irydu, 7 źródeł złota, 7 źródeł argonu, 5 źródeł, są 6 źródeł wodoru. Nie, przepraszam, kryptonu to było 7 źródeł. Kaslonu 6 źródeł. Polimeru 5.
Argonu 5. Osali 4. Chromu 3. 3 źródła wódki, proszę bardzo. 2 źródła nekrostone'u, 2 carbon fibre, 2 silikonu. I reszta to już są źródła. Aha, jeszcze nie, akulon, jeden źródło, jedno źródło akulonu. Reszta to już surowce luksusowe. Ale też, kurde, na luksusowych można zarabiać nieźle. Właśnie. 25 tysięcy z turystyki. Ha! Panie! Ale nie mamy w pobliżu żadnej czarnej dziury. Jakby czarna dziura była, to kolego, to wtedy to by było, kurde. Dobra, co my tutaj mamy? Kaslon. Kaslon. Nic. I Kaslon. Coś tak mi się kojarzy, że chyba można po kolorze tych gazowych gigantów określać, jakie gazy będą na nich występować. Ale to tylko moja teoria. Oceaniczna planeta. Oceaniczna planeta. A to oznacza jedno. Budujemy statek kolonizacyjny. Okej, i kolonie teraz. Marshy Swamps. Kolaren. To jest, gdzie to jest? To jest ta planeta tutaj. Okej. Wiecie co? Ja teraz do Kolarena wyślę... A, jeszcze tutaj. Go to kolonii. To jest ta planeta tutaj w tym systemie, gdzie jest... Jest ta ludzka kolonia. Dobra, Kolaren. W takim razie do Kolarenu wysyłamy...
Albo nawet zrobimy w ten sposób. Proszę bardzo. Misje już zaklepane. Tu mamy generalnie, możemy nasz taki planer sobie zrobić kolonialny. Tu mamy, na tej liście mamy budujące się albo w aktywne okręty kolonizacyjne. Tutaj mamy pokazane, czy dana planeta też posiada już przydzielony okręt kolonizacyjny do kolonizacji. Zresztą tak samo możemy szukać potencjalnych planet z surowcami, żeby się nie męczyć z patrzeniem po układach, ale generalnie wolę w ten sposób patrzeć po układach, bo wtedy wiem, gdzie co jest. Nie robię tego na ślepo. Możemy też wybudować specjalnie dla danej kolonii statek kolonizacyjny, by ten zasiedlił ją. Tylko znowu nie mamy na to wpływu, skoro gdzieś taki statek wybuduje. Póki co nie mamy problemu z tym, że wybuduje się gdziekolwiek, ponieważ wszędzie, gdzie mamy planety, są na niej ludzie. Ale gdybyśmy mieli na przykład imperium, gdzie by byłaby inna rasa, i na planecie, gdzie jest inna rasa, wybudowałoby się statek kolonizacyjny, to wtedy ta rasa by zasiedlała daną kolonię, więc z tym trzeba też uważać, bo trzeba pamiętać, że jeżeli przeważy dana rasa w imperium, stanie się rasą dominującą, to wtedy nasza rasa, którą wybraliśmy, przestanie być rasą dominującą i jej cechy przepadną. Więc no... Z tym to różnie, różnie bywa. Dobra, tu się... Aha, tu się zbudowała pewnie ta... Albo się buduje. Nie, zbudowała się już ta. Moment. Tak.
Tu jeszcze mam coś takiego jak planer budowy statków, tylko że znowu taki statek będzie się budował losowo, w losowej stoczni i tak naprawdę nie będzie mieć znowu wpływu na to, gdzie on się zbuduje, czy będzie się budował w małej stoczni, czy w dużej. Generalnie lepiej jest budować w dużej stoczni, bo to jest, jak patrzymy sobie na projekt dużej stoczni, State Bases, Shipyard. Ona jest bardziej wydajniejsza, jeśli chodzi o produkcję. Mała stocznia to tylko jeden tylko posiada po jednym ośrodku budowy statków i tam power plancie i się nam po prostu wolniej będą statki budować tutaj. Aczkolwiek różnie z tym bywa, ponieważ technologia z kolei, którą posiadamy, zwiększa co jakiś czas potencjał budowlany naszych komponentów produkcyjnych. Więc to nie jest tak do końca, że jeden komponent taki, po jednym komponencie produkcyjnym to oznacza, że jest źle. No właśnie nie do końca. Właśnie nie. Bo czasem po jednym komponencie jeden komponent buduje statek wielkości powiedzmy 300, gdy będzie taki komponent na bardzo wysokim poziomie. To nie nasze komponenty zbudują statek wielkości powiedzmy 400, nie wiem, w dość długim czasie. Zresztą nigdy, powiem wam szczerze, nie ogarniałem tego systemu produkcji w tej grze, więc nie wiem do końca jak to, o co się opierać tutaj. To są tylko naprawdę moje domysły. Okej, statek kolonizacyjny się wybudował i już zmierza w stronę kolonii.
Dobra. Znowu popatrzymy sobie. 6000. No trochę więcej ma teraz przewaga budowa portów kosmicznych, ale to głównie dlatego, że pobudowały się prawdopodobnie nowe stacje górnicze i transportowce się produkują. No dobrze, popatrzmy sobie po tych gwiazdach różnych. Może znajdziemy neutronówkę, co? Fajnie by było. A gdzie tam? Guzik znaleźliśmy. Dobra. Znowu! Tradycyjnie już w tej serii. A zaraz, to jest oceaniczny księżyc! To ja chcę zbudować w takim razie sobie kolonizacyjny kolejny. Chociaż nie, to jest 21%. Dobra, to nie, w takim razie tutaj się zbuduje tylko stację górniczą. Okej, to w takim razie nie chcę tego księżyca. Nie chcę tego kolonizacyjnego statku. Scrap. Dobra. Okej. 21% tego jakości planety to jest naprawdę mała planeta i nie opłaca się na niej w ogóle tego kolonizować, bo to tylko przynosi koszta, a nie zyski. Więc lepiej po prostu na takiej postawić planecie tylko i wyłącznie postawić stację górniczą i wydobywać z niej surowce poprzez stację górniczą. Dobra. Kolejny system tutaj. I znowu Caslon, bardzo ładnie, duża ilość księżyców.
Mhm. Tutaj nie ma nic. Wodór. Dobra, tutaj co jest? Kaslon. Coś jeszcze. Okej. O, duża ilość pierwiastków. Bardzo fajnie, bardzo to mi się podoba, naprawdę. Surowców, w sensie pierwiastków. A z drugiej strony na jedno wychodzi. Pustynna planeta. Czy ja chcę pustynną planetę mieć? Nie, na razie nie będziemy. Jest kilka pustynnych planet. Ej. Mógłbym... Nie, nie ma sensu. Dopiero później można zainteresować się kolonizacją światów bardziej ekstremalnych, typu pustynne, wulkaniczne i tak dalej, ale na razie nie będę tego robił, ponieważ nie ma sensu. Zwłaszcza, że prawdopodobnie za jakiś czas spotkamy rasy, które będą mogły nam takie światy kolonizować. Oczywiście, jeżeli podbijemy jedną planetę z takich ras. Bo póki co to nasze imperium składa się głównie z ludzi. Mhm. Statek konstrukcyjny się zbudował. Okej. Lores Food Discovered. Rotal, Marshy Swamps. Rotal, mówisz. 74. Okej. Wracamy do pomysłu zbudowania statku kolonizacyjnego jednak mimo wszystko. Nowa Polska. Zbuduję jednak mimo wszystko kolonizacyjny statek. Jak się nazywasz? Rotal. Rotal 4.
No to wszystko jest ten... Nie wszystko jest niepozajmowane. Dobrze. Znaczy niedobrze, ale dobrze. I to, znowu zakończymy odcinek, kurde, kolejkowaniem budowy, co? No tak to bywa. Quality Zero, to jest kurde Barren Rock. Ja pierniczę, to jest po prostu... Bo quality to jest po prostu oczywiście jakość zamieszkania. I większe quality, tym lepiej, więcej ludzi może zamieszkać daną planetę. Pustkowia typu Barren Rock to mają zero tej quality. Choćby były wielkie jak cholera, to i tak mają małą quality. Tak samo zero quality ma gazowy gigant. O, proszę, mamy pierwszy znowu kolejnego. O, tu niedługo kolega będzie chyba pierwszym kandydatem, Glare będzie pierwszym kandydatem do 10% podatków. Dobrze, dobrze. Okej, myślę, moi drodzy, że tutaj zakończę odcinek. Wrócę do mojej stolicy. I co, moi kochani, ja bym Julius Vandelf, to było Distant Worlds Universe z następnego odcinka. Na razie. Cześć.